O, a co to było? Czyżby to kawałek terytorium? Jak zapięciście! Idzie można na nim domy zbudować, albo... Ahoj, Herr Niemiec!
Guten Tag, was tam trzymasz?
Ojojoj. Nic nie trzymam złe.
Freie ziemia. Dobre terytorium zawsze trafia w ręce Niemca, meine Gabe.
Możesz sobie o tym pomarzyć.
O fu, co za masakra. Ale najważniejsze jest to, po co tu przyszedłem. Wspaniały kawałek polskiej ziemi.
Głupia ja Polsza. Rosja всегда wygrywa. Dosyć bardzo kraśne kawałki terytorium.
Nie tak szybko, mon cher. Ura! Nie myśl sobie, że pójdzie ci tak łatwo.
Oznacz ty ostrza kebaba.
Mam Nokię i nie zawaham się jej użyć.
Zabiję ja was wszystkich.
Ura!
Salut, Fader.
Sean.
Znalazłem takie sobie kawałek ziemi. Mogę się nim pobawić troszeczkę albo sobie wziąć.
Seanek, dlaczego mnie budzisz tak błahej przyczyny? Możesz się bawić czym chcesz, jak ci mówię, a szczególnie takimi gównami jak to.
New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap.